Cześć moi drodzy, witajcie. Zobaczcie, jakie chmury za mną. Jestem ciekaw, czy będzie padać. Jak myślicie? Będzie padać z tych chmur? Będzie padał deszcz? Zobaczymy. Jestem ciekawy. Ostatnio pogoda trochę gorsza, oziębiło się. Najpierw cieszyliśmy się. Cieszyliśmy się, że nie jest tak gorąco, a teraz martwimy się, że jest trochę chłodno i czekamy na ocieplenie. Mam nadzieję, że trochę się ociepli. No, na razie takie właśnie chmury. Zobaczymy. Ale od niedzieli, od niedzieli ma się ocieplić. Ja się cieszę, bo jadę na wakacje, także mam nadzieję, że będzie cieplej. To tyle na dziś. Zobaczymy, zobaczymy, czy będzie dzisiaj padać. Cześć, trzymajcie się. Pa, pa.